Państwa, a w Ukrainie dzieje się dużo, ponieważ trwa tam kontrofensywa. Spójrzmy na mapę przygotowaną przez Ministerstwo Obrony Wielkiej Brytanii, bo to ministerstwo dość często dostarcza nam informacje dotyczące tego, co dzieje się na wschodzie Ukrainy, ponieważ tam ta kontrofensywa właśnie trwa. Wschód, czyli okolice Bachmutu. Widzą Państwo tę zieloną strzałkę Kramatorsk i pod nią strzałka w kierunku Bachmutu. Tam właśnie jest jedno z tych miejsc, gdzie trwa kontrofensywa. Dalej to południe, czyli Zaporoże i obwód zaporowski i dwa kolejne miejsca, gdzie trwa kontrofensywa. Na wszystkich tych trzech odcinkach są postępy po stronie ukraińskiej. Takie informacje przynoszą nam wywiady państw zachodnich. I to, co ważne, jedno nazwisko przy okazji armii ukraińskiej. Walerij Załużny to jest głównodowodzący wojsk ukraińskich, naczelny dowódca sił Ukrainy i rosyjska propaganda i Kreml w ostatnich dniach przekazywały informacje o tym, że Załużny został ciężko ranny w głowę, że nie jest w stanie kierować ukraińską armią. No to jest odpowiedź. Ukraińska armia pokazuje swojego głównego dowódcę i co ważne, pokazuje też to, jak wyglądają przygotowania do kolejnej fali uderzenia kontrofensywy. I to właśnie naczelny dowódca Sił Zbrojnych Ukrainy pochylony nad mapami. Oczywiście z tych map nic nie wyczytamy, ponieważ zamazane to wszystko, co tam się znajduje, po to, aby strona rosyjska nie wiedziała, o jakich dokładnie terenach Ukraińcy dyskutują, ale widzimy mapy w tle na beamach, widzimy mapę rozłożoną i tak właśnie przygotowywana jest kolejna kontrofensywa, kolejny element tejże kontrofensywy i widzimy, że to wszystko dzieje się w jakichś bunkrach, a więc w tych miejscach, gdzie powinno być bezpiecznie. A z kolei ta kontrofensywa, która trwa, być może na moment się zatrzyma, ponieważ Ukraińcy muszą się po pierwsze przegrupować, po drugie muszą sprawdzić, w których kierunkach dalej uderzyć, ponieważ na froncie natrafiają na kolejne problemy. I te problemy to nie tylko to, co dzieje się w powietrzu, bo tam też Rosjanie działają dość mocno, ale to to, co dzieje się na ziemi, a właściwie w jakiejś mierze pod ziemią. Mowa o minach. O właśnie, to są te zdjęcia, które pokazują moment wysadzenia takiej właśnie miny. Proszę zobaczyć, jak potężny jest to wybuch i to pojazd do usuwania min, który właśnie czyści terytorium, zanim ta piechota i wozy opancerzone wjadą na ten właśnie teren. Tak to wszystko tam wygląda. A teraz z ziemi przenieśmy się na teren nad ziemią, czyli powietrze i to, co dzieje się w przestrzeni powietrznej nad Ukrainą, bo tam też ciekawe rzeczy się dzieją. Rosjanie no, coraz więcej śmigłowców przerzucają w tereny właśnie przy Ukrainie, a Ukraińcy z kolei przy pomocy myśliwców, i teraz to Państwo widzą na swoich ekranach, walczą z dronami. I to taki unikatowy film z MiGu-29, który właśnie zestrzeliwuje dron. A skoro o dronach mowa, to tylko przypomnijmy, że wczoraj na Lwów spadły rosyjskie drony. To po raz pierwszy od wielu tygodni był atak na zachodnią Ukrainę, a dziś z kolei o poranku pod Moskwą spadły drony. No i to jest też informacja, której dziś piszą media, kiedy opisują to, co dzieje się w Ukrainie, to właśnie Rosja, Moskwa, tereny pod Moskwą i drony, które tam właśnie spadły. I jeszcze jeden ważny temat dotyczący tego, co dzieje się w Ukrainie, bo to oczywiście kontrofensywa, ale to też i Kachowka, czyli wysadzenie tamy w Nowej Kachowce i konsekwencje tego, co wydarzyło się już wiele dni temu, ale konsekwencje wciąż są i będą jeszcze nam towarzyszyć przez długi czas. To, co teraz Państwo widzą, to jest teren zbiornika Nowa Kachowka. Tam było bardzo, bardzo dużo wody. Jakiś czas temu ta woda przez wysadzenie tamy została wypuszczona z tej właśnie tamy i tak teraz wygląda, więc pustynia zamiast tamy. No i to, co istotne, to po tym, jak ta tama została wysadzona, no to kolejne elementy woda zabierała po drodze i między innymi do Dniepru dostało się co najmniej, uwaga, 150 ton smarów i innych produktów ropopochodnych. One mogą dostać się do Morza Śródziemnego. Pod wodą jest 50 tysięcy hektarów lasów. Połowa z nich prawdopodobnie obumrze. To jest mniej więcej tyle lasów, ile porasta Islandię. I kolejne dramatyczne dane tych zdjęć oczywiście Państwu nie pokażemy. Zbiornik kachowski jest pokryty martwymi rybami. 95 tysięcy ton, a w Turcji i w Bułgarii znajdowane są ciała martwych delfinów. Do tej pory 150 takich przypadków odnaleziono, ale może być ich zdecydowanie więcej. Poza tym Bułgaria i Turcja przygotowują się na to, że razem z nurtem tej wody mogą do nich dopłynąć zwłoki dzikich zwierząt, lisów czy też innych zwierząt, które żyły do tej pory w tych właśnie zalanych lasach. A zalane tereny, do których cały czas mówimy, wyglądają właśnie tak, a więc domy pod wodą i to się jeszcze może przez jakiś czas utrzymywać, tak podają służby. 21 osad jest w tym momencie wciąż zalanych i to jest ta informacja, o której też warto mówić, kiedy wspominamy to, co dzieje się w Ukrainie. I jeszcze jedno zdjęcie. Zdjęcie bardzo symboliczne, to już nie tyle zdjęcie dotyczące tego, co dzieje się po wysadzeniu tamy, ale zdjęcie, które pokazuje to, jak zmieniła się rzeczywistość w Ukrainie. Łatwo się domyślać. Po stronie lewej zdjęcie satelitarne tego właśnie rejonu, to jest miejscowość Rykowe, obwód chersoński przed rosyjską inwazją. I zdjęcie po stronie prawej to już po tym, jak Rosjanie z tych terenów wyszli. Totalnie wszystko jest zniszczone. Ale na sam koniec i z tym obrazkiem Państwa zostawię, bo my tu w Polsce powoli myślimy o wakacjach. Uczniowie już szykują się do tego, co dziać się będzie w piątek, czyli odbieranie świadectw i koniec roku szkolnego. To samo dzieje się w Ukrainie i tam też uczniowie próbują żegnać swoje szkoły, niektórzy tanecznym krokiem, bo dla niektórych to rozstanie z budynkami szkolnymi, właściwie z tym, co po nich pozostało. Zobaczcie Państwo, w jaki sposób absolwenci jednej ze szkół w obwodzie charkowskim żegnają swoją szkołę i edukację. No i pamiętajmy o tym, że tam cały czas trwa wojna na froncie, tam trwa kontrofensywa, a w wielu mniejszych, większych miejscowościach ludzie muszą sobie radzić z tym, co Rosjanie zrobili z ich domami, miejscowościami, szkołami i firmami.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються.